Mniejszość niemiecka zdecydowała się wystawić kandydata na senatora tylko w jednym okręgu obejmującym Opole i powiat opolski. Został nim starosta Henryk Lakwa.
Mniejszość niemiecka miała reprezentanta w Senacie, Gerarda Bartodzieja, przez pierwsze dwie kadencje polskiego parlamentu, a więc w latach tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt jeden do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt siedem. piętnastego października o kolejny w historii mandat w Senacie dla mniejszości niemieckiej powalczy starosta opolski.
Pan Henryk Lakwa, obecny starosta, to człowiek, który tak naprawdę od początku funkcjonowania samorządów był w tym samorządzie, w gminie, a od dwudziestu pięciu lat w starostwie. Tak naprawdę starostwo opolskie to Lakwa, Lakwa to starostwo opolskie.
Dla nas bardzo istotne, aby to właśnie kandydat reprezentujący wartości, które są dla nas istotne, reprezentował nas, mniejszość niemiecką, w najbliższych wyborach do Senatu.
Startuję dlaczego? Dlatego, że widzę, że zmienia się w kraju coś, co nazywamy centralizmem. Coraz bardziej ten centralizm wchodzi do naszego małego hajmatu, do naszego regionu, ale również w kraju. Widać to poprzez zmniejszenie zadań, które ma na przykład chociażby samorząd powiatowy, którego reprezentuję.
Mniejszość niemiecka zdecydowała się także poprzeć Beniamina Godylę, kandydata Koalicji Obywatelskiej startującego w okręgu pięćdziesiątym trzecim obejmującym wschodnią Opolszczyznę. Liczba wyborców głosujących na Komitet Mniejszości Niemieckiej w wyborach parlamentarnych przez lata malała, by ze stu trzydziestu dwóch tysięcy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku spaść do trzydziestu dwóch tysięcy w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Z drugiej strony liczba głosów w dwa tysiące dziewiętnastym roku była o cztery i pół tysiąca większa niż w dwa tysiące piętnastym. Politycy mniejszości niemieckiej dostrzegają ten wzrost i liczą na kontynuację trendu. Bartosz Sadliński, Kurier Opolski.